Cześć, z tej strony Tomek Gwizdz. Dzisiaj kolejny piękny dzień. Słońce za oknem, piękna pogoda. Ptaszki ćwierkają. No i dzisiaj chciałbym opowiedzieć o swoim spojrzeniu na kolejne powiedzenie, dość popularne. W ramach tego cyklu weryfikujemy znane powiedzenia, przysłowia, mądrości ludowe. Dzisiaj chciałbym skomentować takie powiedzenie jak co cię nie zabije, to cię wzmocni. Na pewno słyszałaś, słyszałeś to nie jeden raz. Uważam, że tak nie jest. Nie jest tak, że to, co cię nie zabije, to cię wzmocni. Czasami tak bywa, ale nie zawsze tak jest. Nie jest to regułą. Czasami coś, co się od razu nie zabija, może cię zabijać powoli. Nie wzmacnia cię, tylko osłabia. Dajmy na to jakieś używki, tak? Na przykład narkotyki, alkohol czy papierosy. One cię nie zabiją od razu, ale będą osłabiać twoją energię, twoje ciało, twój umysł, jeśli są używane w nadmiarze. Oczywiście jest tu też kwestia dyskusyjna na temat substancji psychoaktywnych. O jakich substancjach mówimy? Tu się mogą odezwać różne głosy, ponieważ jest to kwestia dla wielu ludzi dyskusyjna. Tak samo przewlekły stres, jakieś toksyny, tak? One od razu nie zabiją, ale też nie wzmacniają. Na przykład jakaś operacja, być może przejście przez takie doświadczenia wzmacnia nas jakoś psychicznie, tak? Że uporaliśmy się z tym tematem. Natomiast moje doświadczenie jest takie, że po swojej operacji nie czułem się wzmocniony fizycznie. Tak więc traumatyczne zdarzenia mogą nas nie zabić, ale mogą nas też nie wzmocnić.
Czasami jest tak, że po przejściu pewnych zdarzeń, wyzwań, nawet traumatycznych, możemy stać się mocniejsi. Może być, może tak być. Natomiast jeśli ktoś często przechodzi jakieś traumy, to jego psychika raczej może tego nie wytrzymać w pewnym momencie. Może się zdezintegrować. Czasami na przykład żołnierze, którzy wracają z wojny z syndromem P T S D, czyli jest to skrót od Post-Traumatic Syndrome Disorder, nie są w stanie funkcjonować w społeczeństwie i wymaga to czasu i terapii, żeby przywrócić ich spokój ducha i umysłu. Osoby z depresją, czy po jakichś wypadkach, po incydentach stosowanej wobec nich przemocy. I to nie tylko fizycznej, ale też tej psychicznej, emocjonalnej. Przemoc psychiczna, emocjonalna, ona nie zabija od razu, ale też nie wzmacnia. No chyba że potrafimy sobie z tym dobrze radzić, mamy pewną odporność, tak zwaną rezyliencję. Teraz to jest modne słowo, rezyliencja, czyli odporność psychiczna. Wtedy nie zrobi nam to krzywdy. Więc ja osobiście nie zgadzam się z tym powiedzeniem, że co nas nie zabije, to nas wzmocni. No i tak jak powiedziałem, że często to słyszę od osób, które używają jakichś substancji, tak? Zaciąga się ktoś dumnie papierosem i mówi, co mnie nie zabije, to mnie wzmocni. Jednak badania i praktyka pokazują troszkę co innego. Tak więc, co nas nie zabije, to nas wzmocni, no chyba że nas osłabi. Poza tym, zgodnie z zasadami zdrowego myślenia, to, co może być korzystne dla jednej osoby, może być niedobre dla innej. Więc to samo doświadczenie może jedną osobę osłabiać, inną może wzmacniać. To też zależy od jej potencjału, od zaplecza, kondycji fizycznej, psychicznej, od zasobów, od wiedzy, inteligencji i tak dalej. Mimo podobnych potrzeb możemy być różnie uwarunkowani i każdy z nas może być na innym etapie rozwoju. Z kolei myślę też tak, że nie musimy do życia podchodzić aż tak bardzo ekstremalnie, żeby się testować, czy coś nas zabije, czy nie, chociaż są tacy ludzie. Więc jednak to ty czy ja decydujemy o tym, co wkładamy do ust, czego słuchamy, na jakich tematach się skupiamy To my możemy kształtować swoje nawyki, które będą nas wzmacniały, a przynajmniej pozwolą nam zachować odpowiedni poziom energii, kondycji fizycznej i psychicznej. Czyli w tej kwestii sporo też zależy od naszych wyborów. Zatem życzę Tobie i sobie takich wyborów, które będą nas wzmacniały, takich nawyków, które będą Ciebie wzmacniały i rozwijały. A tymczasem dziękuję Ci za Twoją obecność, poświęcony czas. Życzę Ci dobrego dnia. Do usłyszenia, mówił Tomek Gwizdz.